Cześć! Tym odcinkiem idę na wojnę ze wszystkimi Januszami i osobami, które twierdzą, że najtańsze OC znaczy najlepsze, bo to nie służy mnie, tylko poszkodowanemu. Jest to po części prawda, ale jak za bardzo chcemy przeoszczędzić i zawieramy polisę w jakichś dziwnych, nowych towarzystwach, no to może się właśnie zdarzyć to, co zdarzyło się w 2019. I niestety teraz dochodzą słuchy, że mamy podobną sytuację. To znaczy jest towarzystwo, które nie wypłaca odszkodowań. I co to dla Ciebie znaczy, jako posiadacza takiej polisy? Ano to, że jeżeli ubezpieczysz się w takim tanim towarzystwie i ono nie wypłaci odszkodowania poszkodowanemu, no to on może pozwać Ciebie z powództwa cywilnego. I nie chcę być tutaj prawnikiem, ale no wydaje mi się, że ma dość duże szanse wygrać, a co za tym idzie, zapłacisz za odszkodowanie z własnej kieszeni. Muszę się dograć, bo zapomniałem o jeszcze jednym ważnym argumencie. Pamiętaj, że jak wybierzesz najtańsze i teoretycznie najgorsze OC, mam na myśli firmę, której nie znasz, ale jest tanio, taka firma ogłosi bankructwo, jak Gefion w 2019 roku. To płacąc za cały rok, na przykład teraz, czyli marzec, firma w maju ogłasza bankructwo, to twoja polisa działa jeszcze tylko 3 miesiące, czyli do sierpnia. I w sierpniu musisz znowu zawrzeć na cały rok polisę, więc wcale w skali roku nie zaoszczędziłeś. A mało tego, jeżeli zapomnisz wznowić, w cudzysłowie wznowić, bo musisz zawrzeć nową, to możesz się nawabić na jeszcze karę z UFG do 10 tysięcy złotych. Wtedy w ogóle wyjdziesz na tym jak Zabłocki na mydle. Więc pamiętaj, kupuj OC tylko w firmach, które znasz. Dodatkowo przedstawię jeszcze 4 czynniki, na które warto zwrócić uwagę, zakupując polisę OC. I to jest taki kolejny atut, żeby nie sugerować się tylko ceną, ale właśnie jeszcze tymi kilkoma wybranymi czynnikami. No więc przechodząc do odcinka, po tym długawym wstępie. Pierwszym czynnikiem jest ochrona zniżki. Mamy gratisową, na przykład w Warcie czy HDI, do pewnej kwoty i mamy płatną tam około 20-50 zł w większości innych towarzystw. Co to nam daje? Ano daje to, że jeżeli będziemy sprawcami jakiejś szkody, to nasze towarzystwo, w którym zostawiliśmy składkę za tą ochronę bądź gwarancję, różnie agenci mówią, będzie przymykać oczy <laughs> na nasz występek i stawka wznowieniowa będzie korzystniejsza niż gdzie indziej. Dlaczego będzie korzystniejsza niż gdzie indziej? No właśnie dlatego, że inne towarzystwa i tak widzą tą szkodę. To jest taki niestety trochę minus działania czy systemu tej ochrony zniżki. W naszym towarzystwie jest ok, ale w innych już nie, bo szkoda i tak jest przypisana na nasz PESEL.
Dodatkowo jak kupujemy nowy samochód, no to wiadomo, przeliczamy go w każdym towarzystwie i wtedy już każde towarzystwo właśnie widzi tą szkodę. Nawet to, w którym mieliśmy ten inny pojazd nasz z gwarancją. I na to niestety nie ma rady. Przez to niektóre osoby stwierdzają, po co mi w ogóle ochrona zniżki, to jest bez sensu. No nie no ma to swoje zastosowania, ale no trzeba wiedzieć i o zaletach, i o wadach tego produktu czy add-onu, jak niektórzy mówią. Kolejne NNW i tutaj w zasadzie głównym czynnikiem, na który chciałbym, żebyście się skupili, to suma ubezpieczenia. 10, 20, 25, 50 tysięcy. Takie kwoty są najczęściej oferowane i niektóre towarzystwa naprawdę dają fajne gwarancje do tego. Nie gwarancje, tylko w zasadzie promocje, bo takie Generali za 50 tysięcy złotych żąda sobie tylko złotówki. No więc żal nie brać. Assistance. No i tutaj mamy już szerokość, bo mamy dwa assistance. Mamy ten wypadkowy, który jak sama nazwa wskazuje działa przy wypadku, ale działa też przy zderzeniu się z drzewem, czy na przykład wpadnięcia w poślizg i wypadnięcia z jezdni. No i mamy assistance awaria, no to jak sama nazwa wskazuje, chroni w czasie awarii. Czyli akumulator, wyczerpanie paliwa, nie wiem, jedziemy, zapali nam się choinka na desce rozdzielczej, auto zgaśnie, nie chce się odpalić, możemy sobie wezwać. I jak się domyślacie pewnie, awaria jest płatna. Nie wszędzie, bo dawna AXA, a obecna Uniqa ma rozwiązanie, czy w zasadzie dodatek do swojego OC, który powoduje to, że do 75 km scholują Was nawet w razie awarii. I to już jest zaszyte w cenie OC.
A, między Bogiem a prawdą gratis to uczciwa cena.
W innych towarzystwach w zasadzie ten wypadkowy jest tylko gratisowy. Za ten awaryjny trzeba sobie zapłacić od 50 do nawet mniej więcej 200-300 zł. Bo uwaga, towarzystwa niektóre zwracają uwagę na to, czy wcześniej korzystaliście z asystansu. No i oczywiście, jeżeli korzystaliście, no to idzie wam cena do góry, bo jesteście szkodowi. Więc nie tylko historia szkód w OC ma znaczenie, ale i również w asystansie. Ostatnim czynnikiem jest BLS. Szerzej nagrałem o tym tutaj i tam się skupię mocniej właśnie między innymi jak się chronić przed takimi sprawcami, którzy mają w krzakach poubezpieczanych, brzydko mówiąc. Ale teraz chcę, żebyście zapytali po prostu swojego agenta, czy macie BLS bądź BLS+. I właśnie ten BLS Plus jest bardzo ważny. Ma go na przykład Warta, ma go Interrisk w postaci Intercasco i nie wiem jeszcze jakie inne towarzystwa, bo niestety nie chwalą się tym, gdzie moim zdaniem jest to bardzo duży wyróżnik niektórych towarzystw.
No i jeżeli wtedy macie taki BLS Plus, to nieważne z jakiego towarzystwa trafi was sprawca, zawsze możecie zgłosić sobie to do swojego towarzystwa. I to ono wypłaca wam odszkodowanie, później sobie regresuje. Jak nie pamiętasz, czym jest regres, to obejrzyj odcinek o UFG albo sobie wygoogluj. I ty jako poszkodowany czujesz się bezpiecznie, nie musisz się martwić o to, czy jakiś warsztat przyjmie twój pojazd do naprawy, czy dostaniesz odszkodowanie, czy będziesz musiał się sądzić. Ten BLS Plus, jak ja to mówię, zapewni ci spokój w razie stłuczki nie z twojej winy. Mam nadzieję, że te przedstawione argumenty, czyli przede wszystkim ta droga sądowa, której nikomu nie życzę, i to zarówno jeżeli będziesz sprawcą, jak i poszkodowanym, bo to nie jest nic przyjemnego, i te kilka add-onów, wyróżników, dodatków, które są dorzucone do polisy OC, przekona cię, że najtańsze OC nie znaczy najlepsze. Żeby patrząc na tą cenę, którą dostajesz, czyli nie wiem, 300, 400, 700 zł, dopytaj, co tam jest zawarte. Czy to jest tylko OC, czy może jednak właśnie jakiś tam coś się kryje i czasem warto dorzucić parę złotych. Ale przede wszystkim pamiętaj o tym, żeby wybierać towarzystwa, które są na naszym rynku już od wielu, wielu lat. Od 20, 50 czy nawet 200 jak PZU. Także w tym odcinku wszystko. Gorąca prośba też o to, żebyście dali znać, jak z głosem. Bo na bazie tych trzech czy dwóch poprzednich odcinków starałem się go poprawić. Dodatkowo wyprostowałem tą ściankę z tyłu. Wiem, że niektórym jeszcze ona będzie przeszkadzać w sam fakt, że jest to ścięcie, no ale niestety jestem na poddaszu i inaczej nie mam pomysłu, jak to zrobić. Jeżeli masz, to daj znać. Może uda mi się to wdrożyć. A tymczasem dzięki za obejrzenie do końca i słyszymy się w następnym odcinku. Cześć!